Dzisiaj pierwsza odsłona mojego autorskiego cyklu Z drugiej strony lustra. W piętnastominutowych programach będę poruszał tematy być może Państwu doskonale znane, o niektórych zapewne słyszeliście, ale tym razem spojrzymy na nie z zupełnie innego punktu widzenia. Nie tylko ustawimy je przed dużym, powiększającym lustrem, by lepiej się im przyjrzeć, ale jeszcze dodatkowo zajrzymy za nie. A tam, po drugiej stronie, rzeczy, o których cicho sza. Co najważniejsze, będą opowiadali o tych sprawach ludzie doskonale się na nich znający, często bohaterowie wydarzeń. Będzie gospodarka, kultura, nauka, w tym filozofia. Dzisiaj historia i ostatni z żyjących żołnierzy wyklętych. Wspomnienia dowódcy grupy milanowskiej złożonej z takich jak on piętnasto-siedemnastoletnich chłopaków, dawniej zawiszaków. Kiedyś otrzymał propozycję zastrzelenia funkcjonariusza Urzędu Bezpieczeństwa. Celem napadu i morderstwa miało być zdobycie broni, choć tej mieli bardzo dużo. Odmówił. Jak napisał we wspomnieniach, gdyby trafiło na innego chłopaka, pewnie by go sprzątnął. Pisze o tym dlatego, bo jest to przykład, jak łatwo podejmować decyzje. Z całą pewnością wystrzelano wielu ludzi przypadkowych, z pewnością też osobistych wrogów, nie zasługujących na śmierć. Profesor Andrzej Jaczewski, seksuolog, pedagog, humanista, harcmistrz, autor niezliczonej ilości programów telewizyjnych poświęconych zdrowiu. Ostatni żyjący żołnierz wyklęty. Panie profesorze, gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym składał pan na krzyż przysięgę organizacyjną, miał pan zaledwie szesnaście lat. Otrzymał pan pseudonim Wróbel. Co pana skłoniło do wstąpienia w szeregi powojennej konspiracji?
Mieliśmy pełno broni, mieliśmy struktury z szarych szeregów podziemne, no i powstała koncepcja, żeby podjąć opór zbrojny. Jeden, jedyny z moich harcerzy, do których się zwróciłem z propozycją, odmówił. Powiedział, że odbył rozmowę z ojcem, że ojciec jemu Powiedział to, z czym on się kompletnie zgadza, że teraz trzeba odbudowywać, a nie walczyć, że taka walka nie ma najmniejszego sensu, że nie ma żadnej szansy w ogóle i w związku z powyższym on w tym udziału brać nie będzie. Reszta oczywiście się zgodziła i w ten sposób włączyliśmy się w tą grupę Krzysztofa.
Młodemu człowiekowi, nastolatkowi łatwo rozpalić głowę, skłonić do działania. Jak właściwie wyobrażaliście sobie walkę z nowymi władzami?
No, mieliśmy masę broni. Jak front przechodził, tośmy nagromadzili. W czasie wojny broni było mało, więc mieliśmy wielką chęć ją, jej używać. Mieliśmy karabiny maszynowe, których w czasie wojny w ogóle żeśmy nie widzieli. Także Krzysztof zarządził ćwiczenia w obsłudze karabinów maszynowych, wybrał na ten cel lasy młochowskie. No i tam zrobił koncentrację i odbywało się potężne strzelanie po lesie, co oczywiście w całej okolicy było słyszalne. No, popełnił wielki błąd, bo wysłał chłop, jednego chłopaka do wsi, żeby kupił dwadzieścia kilo chleba. No jak się obcy chłopak zjawia w sklepie w momencie, kiedy w okolicy dudni od strzałów karabinów maszynowych, to jest to zupełnie zrozumiałe, że ludzie się zaniepokoili, dali znać na milicję i chłopaka, on się tam jakoś tłumaczył, na wszelki wypadek zamknęli go w piwnicy. No ale ponieważ tam dalej te huki się odbywały i to wszystko wydało się podejrzane, wyruszył patrol milicji na konnym wozie. Grupa była ubezpieczona, sygnał, że jadą, byli ostrzelani i jeden z milicjantów został zabity. Reszta uciekła. Chłopak został natychmiast przewieziony z piwnicy milicji do Urzędu Bezpieczeństwa w Grodzisku i zaczęły się aresztowania. Aresztowali no, tych, którzy, bo oczywiście część uciekła i, i uciekł też Krzysztof, to im to się udało. Natomiast odbył się proces i w ramach tego procesu dwóch chłopaków y, dostało wyroki śmierci.
Aresztowania objęły wielu pańskich kolegów. Czy próbowaliście dociec, jaki spotkał ich los?
No, Te aresztowania objęły wielu chłopaków, ale ciekawa rzecz, że ta grupa z Milanówka, ta część tej grupy Krzysztofa jakoś została oszczędzona i u nas aresztowań nie było. Do dziś dnia nie wiemy właściwie dlaczego, jaki był tego powód, różne były koncepcje, ale nie. Natomiast ja zostałem aresztowany pół roku później pod zupełnie innymi zarzutami, zresztą idiotycznymi, że miałem być organizatorem jakiejś grupy w Żyrardowie. W, w życiu w Żyrardowie nie byłem, więc nawet w pierwszym momencie, jak mnie tam aresztowali, to się nie, specjalnie nie przejmowałem, ponieważ te za, zarzuty w czasie tego śledztwa wydawały mi się absurdalne. No ale pewnego dnia w czasie śledztwa zobaczyłem teczkę grupa terrorystyczna A K Krzysztof. No to trochę nogi się pode mną ugięły. Wydało mi się, że teraz sprawa się no, jakoś komplikuje. No ale myśmy w tej, siedząc w tej piwnicy tam tego Urzędu Bezpieczeństwa, siedziało nas tam w celi, w te celi, no w piwnicy, siedziało nas tam kilkunastu, część to byli młodzi chłopcy w moim wieku, no a, ale było paru oficerów, starszych panów, starszych no, w stosunku do nas. I oni utrzymywali tam ogromny porządek w tej celi, tam nie, nie pozwalali kląć, <laughs> no i bardzo się nami opiekowali. Natomiast po, po przesłuchaniach zawsze konsultowali, co żeś mówił, o co pytali i tak dalej. Kiedy przyszedłem, powiedziałem o tym, że zaczęli mnie dopytywać się o tą grupę Krzysztofa i wprost mi powiedzieli, że wiedzą o tym, że ja należałem i tak dalej. No to powiedzieli, słuchaj, to nie ma żartów, bo to się może fatalnie skończyć. Ci śledczy, nawiasem mówiąc szewc, który w czasie okupacji buty podkuwał, zwrócił się do mnie z propozycją, że oni wiedzą o mojej działalności. Ja nie byłem zwykłym szeregowcem w tej grupie, byłem no, jakimś tam współdowódcą i mogłoby się to skończyć fatalnie. Zresztą oni tego nie ukrywali.
Jedyną twoją szansą, żeby stąd wyjść, jest podpisanie lojalki. Podpiszesz, wyjdziesz i będziesz żył. Nie podpiszesz, grozi ci kara śmierci.
No i zaproponował taką transakcję, że oni mnie zwolnią, jeżeli będę z, z nimi współpracował, podpiszę współpracę. To był sposób na wydobywanie się z aresztowania i wszyscy moi koledzy, którzy przeżyli aresztowania, na przykład, a, a znaleziono u nich broń w domu i tak dalej, to jeżeli przeżyli i, i jakoś dotrwali do amnestii, to właśnie na tej zasadzie, że podpisywali współpracę i natychmiast znikali. To było dosyć proste, ponieważ był wielki ruch, ludność się przenosiła ze wschodu na zachód, ludzie się przeprowadzali, przecież Warszawa przestała istnieć, te, te, ten, ci warszawiacy też gdzieś wędrowali. Także, a myśmy mieli tam takich dwóch strażników, ja nawet usiłowałem potem ustalić ich nazwiska, ale nie udało mi się. To byli bracia i oni nam bardzo pomagali. I przez nich wysłałem gryps do, do rodziny z zapytaniem, czy istnieje taka szansa, że po wyjściu z tego, z tej piwnicy, tego aresztu, żebym gdzieś znikł. No i ci panowie, ci starsi opiekunowie, których bardzo miło wspominam, powiedzieli, że jest to jedyny sposób i że radzą mi, żebym podpisał tą współpracę, i że tym bardziej, jeżeli mogę uciec. No i tak się też stało i podpisałem tą współpracę. Nigdy nie, nie podjąłem jej, zresztą nie było kiedy, bo natychmiast wsiadłem w pociąg, pojechałem do rodziny, do Inowrocławia i do amnestii, która była w czterdziestym siódmym roku, czyli mniej więcej jakieś koło półtora roku. Ukrywałem się, kiedy była już amnestia, to Krzysztof odszukiwał nas i sygnalizował, żebyśmy się ujawniali. Bo pamiętam, że się ujawniłem i muszę powiedzieć, że nigdy więcej mnie już nie, nie napastowali, nie zaczepiali. Więcej, nawet dostałem się na studia, na uniwersytet, na medycynę, to nie było takie proste i ta przeszłość nie, nie odegrała tutaj żadnej, żadnej roli. Chodziły pogłoski, że wyroki nie są wykonywane, że ci skazani na karę śmierci są albo wywożeni do jakichś lagrów, albo do kopalni i tak dalej. W związku z tym Zabłocki Krzysztof zorganizował, jak, jakoś porozumiał się z otoczeniem Bieruta i zorganizował wyprawę do Belwederu. Ja niestety w tej wyprawie nie, nie wziąłem udziału, bardzo żałuję, bo to mogło być ciekawe, ale znam dokładną relację. Więc oni z bronią, którą powyciągali gdzieś tam z piwnic, z, ze skrytek, alejami Przyszli do Belwederu, rzucili tą broń przed Belwederem na dziedzińcu. Potem spotkali się z Bierutem i jego otoczeniem. Zabłocki wygłosił, ten Krzysztof wygłosił tam takie przemówienie, no trochę wiernopoddańcze, że oceniamy negatywnie naszą działalność, że będziemy teraz, chcemy uczestniczyć w odbudowie, w rozbudowie, kształcić się i tak dalej. Potem Bierut miał piękne przemówienie, bardzo takie serdeczne, wstrząsające. No i wtedy oczywiście, bo, bo o to szło, Krzysztof wystąpił z tym, że dwóch naszych kolegów, którzy uczestniczyli w tej, tej konspiracji, dostało w sądzie wyroki śmierci i że istnieje takie podejrzenie, że być może szczęśliwie oni gdzieś żyją, tylko w jakimś, w jakiejś kopalni, gdzieś w jakimś, może gdzieś zesłani. No i że bardzo byśmy prosili, żeby ich poszukać i, i uwolnić. No, Bierut zawołał jakiegoś pułkownika, kazał sprawdzić. Po paru dniach Zabłocki dostał informację, że wyrok był wykonany i że ci dwaj chłopcy zginęli.
W swoich wspomnieniach napisał pan, że w przeciwieństwie do konspiracji w Szarych Szeregach, w której wykonałby pan każde zadanie, ta panu nie leżała. Że tam to było czymś oczywistym, nie było wahań. Jak pan ocenia udział w grupie Krzysztofa, zwłaszcza teraz, po latach, z perspektywy czasu?
Dzisiaj wydaje mi się, że określanie żołnierze wyklęci, że tworzenie kultu, że jakieś takie historyczne oceny są nieuzasadnione i, i że to był wielki błąd po prostu. Błąd, który zresztą kończył się fatalnie, bo wielu ludzi zginęło. Ja nie czuję się zupełnie żadnym żołnierzem wyklętym i nie czuję z tego tytułu cienia dumy. Jest to jeden z najtragiczniejszych fragmentów mojego życia.